Cześć, jest dzisiaj z nami POCO F8 Pro. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak mi się go używa, zapraszam do oglądania. Instagram oczywiście na początek, Mirosław Mazanec albo Pan Mirek, co wpiszecie i tak ja wyskoczę tam, wrzucam zdjęcia z testowanych przeze mnie telefonów, z tego też, bo zdjęcia są ok. Jest jeszcze strona internetowa, który smartfon.pl, gdzie wrzucam testy, recenzje, zajawki filmów. Bardzo dziękuję za wszystkie wejścia i tradycyjnie zachęcam do podbijania tego filmu. Jak tam po świętach? Mikołaj był, pod choinką prezenty były. Może ktoś na przykład pod choinką znalazł F8 Pro Poco i jak tak, no to o, taka jest moja opinia. <laughs> Bardzo fajny telefon, zwłaszcza za te pieniądze, które kosztuje. Teraz kosztuje 2400 bez złotówki, a jak wcześniej ktoś kupował, no to załóżmy, że Mikołaj kupował troszeczkę wcześniej, to musiał zapłacić 2100 bez złotówki, tak? Bo 300 zł taniej było. Zresztą cały czas można gdzieś tam chyba znaleźć w okolicach dwójki ten telefon za takie pieniądze, czyli w okolicach dwójki, <laughs> nawet za te 2400. Naprawdę taki telefon. Złego słowa nie powiem, znaczy powiem kilka złych słów, ale powiem też mnóstwo dobrych słów o tym telefonie. Wiem, że więcej osób pewnie się zasadza na ten telefon, czyli na Ultrę, która w tym momencie kosztuje 3000 bez złotówki, też kosztowała trochę taniej i też jest świetnym telefonem. Oczywiście jest lepszym telefonem od tego telefonu, ale obydwa telefony mają bardzo dużo ze sobą wspólnego, są wydajne, mają doskonałe ekrany, naprawdę robią przyzwoite zdjęcia. Jak na telefon gamingowy, to w ogóle złego słowa na zdjęcia nie powiem ani tutaj, ani tam. Dobrze, to zaraz o wszystkim poopowiadam. Najpierw pokażę jeszcze pudełko, które jest takie wysokie, co by sugerowało, że na przykład jakaś ładowarka by się tam mogła znaleźć, ale oczywiście się nie znajdzie. A, udało się, bo to takie czasy, że takich rzeczy nie mamy, ale, o, tutaj był telefon, a tutaj są wszystkie inne rzeczy i jest między innymi tak samo, o, tak otworzymy, jest etui, ale ja tego etui nie używałem. O, ten telefon podoba mi się tak, zresztą podobnie jest w przypadku Ultry też etui nie wyjmowałem. No to jak już gdzieś bym miał wyjąć to etui, to prędzej tutaj niż tam. Takie silikonowe, czarne, wtedy ten telefon będzie nie tak ładny, bo jest ładny, podoba mi się, ale przynajmniej będzie bezpieczniejszy. O, to tyle by było tytułem jak zwykle przydługiego wstępu, a teraz szybko opowiadam o tym, jak tego telefonu mi się używa. Zaczynamy oczywiście od budowy. Szkło, aluminium, szkło. Dokładnie, nie ma tutaj żadnego plastiku, tylko z boku jest aluminium, tutaj jest szkło, ono jest zmatowione, w związku z czym absolutnie nie zbiera żadnych odcisków palca i między innymi dlatego nie zakładałem tego etui. Wyspa z obiektywami jest ok, Poco już miało tego typu wyspy, więc tutaj powiedzmy, że jest kontynuacja. Bardzo fajnie to wygląda moim zdaniem i też tutaj te boki nie są takie kanciaste do końca, tylko one są leciutko, leciutko Takie zeszlifowane, zaoblone. No w każdym razie nie wbija się ten telefon w dłoń. Przyjemnie się go trzyma. W dodatku on nie jest wcale taki duży, tak? On nie jest mały, nie jest duży, taki jest po środku. Przekątna ekranu to jest 5, 6, 59, czyli 6,6 cala. No to wiadomo, że pewnie są osoby, które wolałyby mniejsze, ale w dzisiejszych czasach to i tak nie jest gigantyczny wyświetlacz. No zobaczcie zresztą tutaj na ultrę, no to jest różnica, naprawdę jest różnica. Ten telefon po prostu jest wygodniejszy w takim codziennym używaniu. Norma IP68, czyli można zanurzać w słodkiej wodzie pół godziny, nic się nie powinno stać telefonowi. Tutaj mamy dwie simki, no oczywiście bez możliwości instalowania karty pamięci. Pamięci są 256 i 512, także powinno styknąć. USB-C są dwa głośniki. Głośniki tutaj są ok. Mamy Bose, które współpracuje od teraz z Poco i to są chyba pierwsze telefony, gdzie przy dźwięku współpracuje ta firma i rzeczywiście to słychać, przy czym tutaj nie, a tutaj tak. Tutaj naprawdę dźwięk jest ho, ho, ho. Natomiast tutaj dźwięk jest bardzo dobry, ale on nie wyprzedza jakoś innych flagowych telefonów. Zresztą, ok, posłuchajcie sobie, jak to brzmi na głośnikach. No więc widzicie, na maksa, zero zniekształceń, jakiś tam basik lekki, jak na telefon jest, także tutaj jest w porządku. Natomiast to jest poziom bardzo dobrych telefonów. Innych nie wystaje ten telefon, nie wychodzi ponad tą dobrą półkę. Na słuchawkach bardzo fajne, co ja tutaj miałem podłączone, Soundcore'y, o i Beyerdynamiki. Bardzo fajnie telefon gra na słuchawkach, więc no naprawdę przyjemnie się na nim słucha wszystkiego i podcastów, i muzyki przede wszystkim, bo ja podcastowy jakoś nie jestem. Dwa przyciski do regulacji głośności i do włączania. Tutaj tego do włączania w zasadzie nie używacie. Tutaj głośnik jeszcze jeden, tutaj nic, natomiast jest Mi Pilot i jest dioda. O, tutaj jest Mi Pilot. Znaczy nie dioda, tylko wiecie, tam dioda na podczerwień, dobrze, tylko ona jest tutaj z tyłu umieszczona. Tak wygląda budowa. Przejdziemy szybciutko do wyświetlacza. Wyświetlacz też jest pierwsza klasa. Tak jak już mówiłem, to jest 6,6 cala, 6,59 dokładnie. 1156 na 2510 pikseli, proporcje 19,5 na 9, 419 ppi. Gorilla Glass 7 i tutaj jasność maksymalna 3,5 tysiąca w takim szczycie sztucznie jakoś podbijanym, natomiast taka ręcznie 2000 nitów.
I to jest taka jasność, że w ogóle nie mam najmniejszych zastrzeżeń. Świetnie wszystko na tym telefonie widać, chociaż tak słoneczny dzień jeden miałem. Wczoraj było słońce, a tak to przez te 2 <laughs> tygodnie, jak mam ten telefon, to raczej cały czas chmurki. Jest też folia, tak jak już widzicie tutaj na tej... Tutaj jest folia przyklejona, no i bardzo dobrze. I niech ona sobie tutaj tkwi jak najdłużej, ale jak ją zerwiecie, no to też będzie dobrze, tylko trzeba będzie uważać, może jakieś szkło nakleić, no ale wyświetlacz jest płaski, także tutaj też nie ma żadnego problemu. Te rameczki są cieniutkie tutaj naokoło, naprawdę absolutnie topowo to wygląda. Odblokowywanie twarzą, jak widzicie, jest błyskawiczne i bezproblemowe, a jeszcze lepszy jest czytnik linii papilarnych, dlatego że on jest ten lepszy, czyli ultradźwiękowy i naprawdę, no tak we wszystkich topowych telefonach, tak? Nie tak jak w tych półkę niżej, tylko w tych topowych tak działa bez żadnego problemu. Always on display jest, jak najbardziej. Możecie sobie, ono świeci cały czas albo w przedziałach, czyli nie tak, że 15 sekund i nam zgaśnie. Ja mam ustawione od 8 do 23, natomiast nie ma opcji tego półprzeźroczystego Always on Display, takiego jakie jest we wszystkich takich flagowcach. No to tutaj nie. Tutaj macie Always on Display tylko takie. Działanie i oprogramowanie jest topowo z końcówki 2024, początku 2025 roku, czyli Snapdragon 8 Elite 3 nanometrowy z Adreno 830, 256 albo 512 pamięci wbudowanej, 12 RAMu, UFS 4.1, czyli tak jak na przykład w Samsungach S24, 25, o, tak, w Samsungach S25. Ten telefon działa doskonale, ten telefon się nie grzeje, tak jak widzicie w Antutu Benchmark jakieś ponad 3 miliony punktów, a temperatura największa gdzieś tutaj w tych okolicach 40 stopni, no to nie ma żadnego problemu. Nie wiem, jak będzie latem, jak będzie ciepło, ale też mi się wydaje, że tutaj z tymi temperaturami osiąganymi przez ten telefon nie będzie większego problemu. Śmiga pięknie, wszystko się wczytuje błyskawicznie. Żadnego, absolutnie żadnego tutaj nie mam zastrzeżenia. Odświeżanie mamy oczywiście 120 Hz. Nie jest to LTPO, czyli nie skacze to od 1 do 120, no ale i tak jest ok. Już pokazuję tutaj, o, co my mamy. Tryb jasny, ciemny, Schemat kolorów to wiadomo, tu mamy częstotliwość odświeżania, albo domyślna, albo tutaj sobie możemy spersonalizować na 60 albo na 120, to ja mam domyślną, zapominam, wszystko jest pięknie, ładnie. Nie mam problemów z żadnym działaniem w tak zwanym życiu codziennym, czyli GPS, Android Auto, NFC, jakość połączeń głosowych, wszystko doskonale. Oprogramowanie. Android 16 to jest OA. Ta nakładka Xiaomi najnowsza już pokazuje o HyperOS 3.0. Tutaj już mamy, o nawet są jakieś aktualizacje w tym momencie. Tak, HyperOS 3.0, 4 lata aktualizacji systemu, 6 lat poprawek bezpieczeństwa i to jest coś, co może ludziom przeszkadzać, co może użytkownikom przeszkadzać, więc ja może od razu pokażę i powiem, jak to zrobić, bo tak, przy pierwszej instalacji systemu przede wszystkim nie możemy wyrażać zgód na jakieś materiały promocyjne, marketingowe i tak dalej. Nie, przeskakujemy dalej, nic nam się wtedy nie będzie <laughs> tutaj wyświetlało i tak dalej. Później tam będzie sklep, tak samo trzeba odklikać po kolei, żeby się nam nie zainstalowały jakieś programy. I tak, tych programów śmieciowych troszeczkę tutaj jest. To są jakieś gry na przykład, ale to wszystko można odinstalować, także to nie jest powiedzmy jakiś gigantyczny problem. I teraz powiadomienia, no bo wszyscy mówią, no Poco, Xiaomi, problem z powiadomieniami. No to tak, niestety. Wchodzimy sobie w aplikację tutaj, no i po prostu na piechotę musimy. Jak mamy jakąś aplikację i chcemy, żeby były z niej schodziły nam powiadomienia, to tak, wchodzimy tutaj w tą aplikację, wchodzimy w zasilanie i tutaj, o, widzicie? Zawsze jest tak. W każdej tej aplikacji na początku mamy oszczędzanie baterii zalecane i wtedy te powiadomienia nam nie schodzą, dopiero jak włączymy telefon, jak się ekran podświeci, to wtedy będą, a my sobie dajemy tutaj o, bez ograniczeń i będzie lepiej. Nie będzie idealnie, ale będzie lepiej. Naprawdę to pomoże. No i tutaj oczywiście powiadomienia, tak, muszą być powiadomienia. I tak każdą aplikację niestety na piechotę musimy sobie przejechać z tych aplikacji, gdzie chcemy nie mieć problemów. Maila, proszę bardzo. Zasilanie tutaj znowu. Dajemy bez ograniczeń i nie będę miał problemów. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ja tutaj sobie kilka aplikacji już zrobiłem, ale jak widzicie nie wszystkie. Messenger na przykład. Znowu o, bez ograniczeń. No trzeba to poprzełazić i wtedy wszystko powinno nam schodzić na bieżąco i wtedy nie powinniśmy mieć większych problemów, chociaż no, co do zasady jednak to oprogramowanie jest inne niż na przykład W Google, w Pixelu, gdzie tam no, nie mam takich cudów, tak? Tutaj trzeba trochę pokombinować. Co jeszcze jest oczywiście tutaj cała zakładka poświęcona AI, czyli sztucznej inteligencji, czyli SI tutaj, no bo oczywiście jest Gemini i tak dalej, ale to jest ulepszanie aplikacji SI, rozpoznawanie mowy, tłumaczenie rozmowy, tłumacz symultaniczny, napisy SI, wszystko działa w języku polskim, także tutaj pod tym względem naprawdę jest doskonale. Zdjęcia, filmy za 2400 zestaw no taki adekwatny, czyli taki mocny, średnio półkowy, 50 megapikseli, światło 1.9, troszeczkę ciemno. Optyczna stabilizacja obrazu to jest obiektyw główny, 50 megapikseli, światło 2.2 to jest 2,5-krotny optyczny zoom, 8 megapikseli, szeroki kąt, no tutaj mogło być troszeczkę więcej, już nie mówię o 50, no ale mogłoby być, i 20 megapikseli z przodu, czyli kamerka do selfie też nie jest jakoś specjalnie istotna. To co ważne, to jest to, że na przykład nie widzę różnicy, przynajmniej w kolorystyce tych zdjęć pomiędzy 8 megapikselami, szerokim kątem, a obiektywem głównym, także tu jest ok, ale oczywiście w szczegółowości ta różnica jest, w sensie, że jest mało, po prostu mniej szczegółów z szerokiego kąta. Zdjęcia są ładne, no. Zdjęcia są w porządku, szeroki kąt, obiektyw główny. O, tu jest szeroki kąt, przepraszam bardzo, szeroki kąt, obiektyw główny, obiektyw tele. Ten obiektyw tele mógłby mieć troszeczkę więcej szczegółów, tak jak tutaj sobie te zdjęcia robiłem, to troszeczkę więcej tych szczegółów mogło być, ale też z drugiej strony pogoda jakoś nigdy nie była ładna, no ale obiektyw tele bardzo ładnie się sprawdza też w warunkach portretowych, ładnie odcina tło, ostrość jest w porządku, więc generalnie do tego telefonu nie zgłaszam zastrzeżeń. O, zobaczcie. Ładnie to wygląda. Nie zgłaszam tutaj zastrzeżeń. No tam nie było ostrości, tutaj już ta ostrość gdzieś tam też trochę pouciekała. Jest ok. Proszę, tutaj dziewczyny tańczą. 2,5-krotne, 2,5-krotne przybliżenie jest. Ostrość łapana jest. Jest moim zdaniem w porządku. Tryb nocny też jest w porządku. Rozjaśnia. Ostrość jest ładnie łapana. Jak mówię, za te 2400 nie zgłaszam zastrzeżeń. No, to już nie gadam, po prostu oglądajcie i sobie oceniajcie.
1, 2, 3, witam. Zaczynamy od szerokiego kąta, ale ponieważ tutaj mamy 8 megapikseli, to mamy też rozdzielczość Full HD i przechodzimy sobie między obiektywami. Tak to wygląda. Na ekranie tak średnio płynnie, mówiąc szczerze. No ale nie wiem, jak to będzie wyglądało na nagraniu. O, to jest obiektyw główny. I w tej rozdzielczości, uwaga, muszę się patrzeć pod nogi, żeby się nie zabić. Możemy też przejść na obiektyw do selfie. Podejrzewam, że w 4K też tak można zrobić, ale zaraz to sprawdzimy. O, i to jest nagranie w 4K i jednak moje podejrzenia okazały się złe. W sensie, że nie można przejść na kamerkę do selfie, bo selfie mamy tylko Full HD, a nie 4K. No to sobie tutaj w 4K pofilmujemy na obiektywie głównym. Tele.
No i wygląda to dosyć sympatycznie. A ja co do zasady ukłonię się i zniknę, skoro widzieliście już mnie Full HD w selfie, to oszczędzę wam tego widoku po raz drugi. Co nam jeszcze zostało? Bateria 6210 mAh, nie ma ładowania bezprzewodowego, więc to jest różnica w stosunku do tego mocniejszego, w stosunku do Ultry. Natomiast ładowanie przewodowe jest 100W, więc ono jest bardzo szybkie. Ta bateria się nam naładuje, no bo ona też jest duża, więc to nie jest tak, że 5 minut i macie ją naładowaną. Ale w 40-45 minut akurat mam ładowarkę stówkę od Xiaomi, no i tą ładowarką naprawdę bardzo szybko się ładuje ten telefon. Rozładowanie, bo to pewnie więcej osób interesuje, ono będzie jakieś do 2 dni, o, w ten sposób. Dzień w każdych warunkach spokojnie, no chyba że tam gracie na tym telefonie, a to jest oczywiście telefon, na którym bardzo przyjemnie się gra i dobrze, więc jak będziecie grali przez, nie wiem, 5-6 godzin, to w którymś momencie ta bateria wam padnie. Ale tak, jak normalnie używacie tego telefonu, w dzień nie ma żadnych szans, także 1,5-2 dni na tej baterii ten telefon spokojnie wam wytrzyma. Czyli, co ja sobie sądzę o tym urządzeniu? Bardzo przyjemny telefon. Oczywiście Ultra jest lepsza, ale jest większa, więc jak ktoś nie lubi dużych telefonów, no a ona jest naprawdę gigantyczna, a cały czas chce telefonu przede wszystkim wydajnego, ale który też naprawdę zrobi fajne zdjęcia. Jak będzie lato, bo teraz jest szaro, ale latem przy słoneczku zobaczycie, że będziecie zadowoleni, ostrość, wszystko jest ładnie tutaj łapana, więc naprawdę jak ktoś potrzebuje telefonu wydajnego, z bardzo fajnym wyświetlaczem, z przyzwoitym wsparciem i z niezłymi zdjęciami i nie chce wydawać majątku, no to jak najbardziej, tak, jak najbardziej te 2400 albo dwójka. Myślę, że ten telefon będzie w miarę szybko taniał, chociaż dostępność znowu nie jest taka duża. No ale jak wam się uda, myślę, że będziecie zadowoleni. Zresztą może już jest ktoś, kto ma ten telefon, więc niech zostawi jakąś opinię, bo może ja opowiadam bzdury, a może <laughs> widzowie mi nie wierzą, to może uwierzą komuś, kto ten telefon ma i używa na co dzień. O, i to było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i co? I do następnego albo telefonu, albo urządzenia. Na razie, hej, cześć.